Znajdź stosunek wysokości, z jakiej stacza się walec, do wysokości, z jakiej stacza się kula, jeśli mają one takie same masy i promienie, a u podstawy równi pochyłej uzyskują takie same prędkości liniowe. Wypisuję dane. Wskaźnikiem W oznaczyłem walec, wskaźnikiem K kulę. Mamy znaleźć ten stosunek. Otóż wprowadzam jednolite oznaczenia. Skoro masy są sobie równe, to już bez wskaźników masę kuli i masę walca będę oznaczał literką małe m, a promień kuli i walca małą literką r. No i oczywiście prędkość, jaką one uzyskują w obu przypadkach, będę oznaczał tylko literką v bez wskaźników. Popatrzmy, jak to wygląda, gdy bryła sztywna, na przykład walec, stacza się z równi pochyłej. Na początku walec znajduje się na wysokości h na równi. Posiada energię potencjalną mgh. W momencie, kiedy opuszcza równię, toczy się i posiada dwa rodzaje energii kinetycznych, mianowicie energię kinetyczną ruchu postępowego mv kwadrat przez 2 i energię kinetyczną ruchu obrotowego i omega kwadrat dzielone przez 2, moment bezwładności razy prędkość kątowa w kwadracie dzielona przez 2. R promień bryły. Skoro rozpocząłem analizę rysunku od energii, no to zapiszmy zasadę zachowania energii. Najpierw dla walca. Suma tych dwóch energii jest równa mgh. Energia na początku taka jest jak na końcu. To samo równanie piszę dla kuli. Te dwa równania już wystarczą nam do rozwiązania. Trzeba jeszcze tylko skorzystać z tych trzech wzorów, a więc ze wzoru na moment bezwładności walca, moment bezwładności kuli i związku między prędkością kątową omega a liniową v. Na tym kończy się część fizyczna tego zadania. Teraz trzeba ten układ równań tak poprzekształcać, aby otrzymać odpowiedź, czyli stosunek wysokości, z jakich toczyły się oba ciała. Ja bym zrobił to w sposób następujący. W pierwszym równaniu wstawiam moment bezwładności walca, tu, w to miejsce, następnie związek między prędkościami liniową i kątową, podnosząc go do kwadratu. Sprawdź mnie. Upraszczam, co się da i otrzymuję 3/4 mv kwadrat przez 2. To samo robię z równaniem dla kuli. Otrzymuję tyle. Mamy znaleźć stosunek tych wysokości. Popatrz, te wysokości występują z lewych stron obu równań. Podzielmy te równania stronami. Zaznaczam na czerwono te równania. Zwróć uwagę, jeśli podzielimy przez siebie lewe strony, to mg upraszcza się, zostaje sam stosunek. A z prawej strony mv kwadrat upraszcza się, bo występuje w liczniku i w mianowniku. Otrzymujemy w efekcie, iż stosunek ten jest równy 15 czternastych.